Trwa 20. jubileuszowy Tydzień Kultury Języka. Jedną z wielu imprez, jakie zorganizowano w ramach bogatego programu, był turniej krasomówczy o Laur Demostenesa. Na słowa rywalizowało 17 uczniów szkół ponadgimnazjalnych z Kielc, Jędrzejowa, Chęcin, Łopuszna i Kazimierzy Wielkiej. Startowy numer 1 i temat Wylosowałam szóstkę w Totka przypadł pierwszoklasistce z kieleckiego czwartego liceum imienia Hanki Sawickiej.
Nie mogłam znieść widoku zwykłych ludzi na ulicy, ponieważ napawały mnie strachem i przerażeniem. Jestem zadowolona, ponieważ gdybym siedziała tam i zastanawiała się nad tym, co mogę powiedzieć i tak dalej, zestresowałabym się i spięłabym się i prawdopodobnie bardzo mało bym powiedziała.
Uczestnicy turnieju musieli zmierzyć się m.in. z takimi tematami jak dlaczego po nocy przychodzi dzień, z kim chciałbyś zamieszkać na bezludnej wyspie, a nawet dlaczego myśli są niewidoczne.
Tutaj dzisiaj wysprzątała. Te brudne myśli miałyby zaśmiecić tę podłogę?
Marcin swoim wystąpieniem wywalczył drugie miejsce w turnieju.
Myśli to zagadka. To przede wszystkim takie ciekawe doświadczenie, coś nowego. Zawsze możemy się czegoś nauczyć. I chociaż tak brzmi strasznie schematycznie, to tak czuję. A co do przyszłości to mam totalny mętlik w głowie, ale sądzę, że szkoła aktorska to jest coś, co mnie bardzo interesuje.
Zdaniem jurorów, którzy oceniali przede wszystkim czystość języka wypowiedzi, a także ujęcie tematu, najlepszym mówcą 18. turnieju o Laur Demostenesa był Mateusz Lutwin.
Na rozmyślania mam bardzo wiele czasu, bo w końcu jestem piątym kołem u wozu.
Maturzysta z kieleckiego Norwida wylosował temat Jesteś piątym kołem u wozu. Co o tym myślisz?
Kół potrzeba 4. Wiele z osób tutaj zgromadzonych pomyśli sobie, piąte koło wcale nikomu niepotrzebne. Nic bardziej mylnego.
Organizatorami turnieju były Świętokrzyskie Centrum Doskonalenia Nauczycieli, Kieleckie Centrum Kultury oraz Zespół Szkół nr 2 w Chęcinach.
Bardzo istotne jest to, co mówimy, do kogo mówimy, co chcemy przekazać w komunikacji werbalnej, ale także i tej pozawerbalnej. Dlatego też chcemy tę młodzież tutaj gromadząc, pozwolić im na to, by mogli sobie werbalnie zaszaleć.
W ramach Tygodnia Kultury Języka w szkołach i placówkach kultury odbędzie się kilkadziesiąt spotkań, warsztatów, wystaw oraz prezentacji. Ich celem jest uświadomienie roli języka ojczystego.